Oleum.
Biała rasa. Żadne mieszańce zagranicy. Hodowla Biały Kot. Polska dla kociaków.
Podstawa programowa.
Daj kamienia!
W dzisiejszym odcinku w ramach stabilizacji po stanie zawałowym będę pompował balona. Tak czy siak. Witam was, moi drodzy widzowie, w kolejnym specjale. Dzisiaj sobie pociuparzymy znowu w Minecrafta, bo tak no, dawno nie było. Przeto jestem sobie w Tebach, tak. I dzisiaj pokażę wam taki no, umiarkowanie duży projekt, który robiłem no tak przez ostatnie no, kilka miesięcy. No bo no trochę czasu zajął, nie? Można tak powiedzieć, że to taki ambitny projekt, coś jak ambitny facet, jak przegra, to ugryzie, taki no, taki ludek w ogóle, także no już idziemy. Tutaj się pojawiła taka nowa droga w ogóle, całe te ogółem. No i człowiek sobie tak tutaj idzie i w ogóle tak sobie idzie, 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 no i tutaj jest taki kus. Tak. No to jest, można tak powiedzieć, moja nowa siedziba, nowa baza, no bo oczywiście, że to jest moja nowa siedziba i nowa baza, no bo dlaczego to miałoby nie być moją nową siedzibą i bazą? A tutaj takie jakieś zajebiste wieże, a wszystko oczywiście inspirowane legendami dawnego Egiptu. Tutaj mamy takie zajebiste pylony, tutaj jakieś inne badziewie, tutaj taki ludek, tutaj mm, pałac faraona Psunabudesa, któregoś tam z jakiejś tam dynastii.
No i tutaj już sobie wchodzimy, to jest taki zajebisty placyk od siedmiu boleści. A tutaj jakieś w ogóle krzaki, świnie dzikie i w ogóle knury i tego typu. A można sobie wejść na ten murek, ten murek w sumie to zbyt wielkiego celu tu nie ma, ale se jest, także można sobie na niego wejść, oczywiście, że se można. No i to jest pierwsza wieża. Wieże są dwie takie same, tylko jedna jest odwrócona po prostu w lustrzanym odbiciu. Z dołu to tak wygląda, no tak, no taka nędza trochę pusto, bo mi się nie chciało tu nic budować. Także to jest taki facet w ogóle. E, tutaj taki niby balkonik, że tu niby jakieś widoki fajne, no nie wiem czy fajne, sami ocencie. A zresztą widzicie już, do czego mi potrzebne były te beacony i nether stary. Zresztą to też jest ciekawa historia z tymi, tymi witherami, witcherami, kurka wodna, ale to lepiej nie wspominać. No i tutaj sobie siedzę, no i sobie e, mam taki widok, niby fajny, nie wiem. No i tutaj można sobie usiąść i czytać jakiś tam Świat Wędkarza, Superkarpia albo Wędkarza Polskiego. Dla zasady można przejść jeszcze się do drugiej wieży, no bo oczywiście, że można. Nikt mi nie zabroni. Jestem najlepszy, bo mogę. Pff, taki żarcik. No, tak jak mówię, mniej więcej to samo, tylko w drugą stronę i w ogóle. No i taki jest z niej widok, no trochę lichy, no ale co zrobię. No tutaj też mam taką ławeczkę i tutaj se mogę usiąść i czytać jakiegoś, jakiegoś kur-era codziennego, czy inny tygodnik ilustrowany i tutaj pozyskiwać swoje ulubione odcinki najnowszej powieści z lat dawnych. No i tutaj jest jeszcze taki ludek w ogóle. Tu mam takie morze. Taki ocean od, od siedmiu boleści. Taki w ogóle facet. No i tutaj dalej można sobie tym murkiem iść, ale tam nic już nie ma. Przeto trzeba sobie zejść na dół i zobaczyć już, można tak powiedzieć, część główną z kuchwysyny. Zanim jednak, moi drodzy widzowie, przejdziemy do części głównej z kuchwysyny, musi paść pytanie angażujące odbiorcę. Jaka jest najbardziej pogmatwana i popierdolona teoria spiskowa, jaką w życiu słyszeliście? Naprawdę. Nie wiem, że na ziole wybudowali na ciemnej stronie Księżyca bazę? Że Amerykańcy nigdy nie byli na Księżycu? Że Ziemia sobie stoi na czterech słoniach, które stoją na żółwiu? Moi drodzy widzowie, Ziemia obiecana. Powieść z lat dawnych Władysława Stanisława Reymonta. Całkiem średnia książka. Średnio polecam, jakby nie polecam w sumie. Ale, moi drodzy widzowie, to jest strona na Wikipedii Ziemi Obiecanej, a dokładniej filmu, który powstał na jej podstawie, jej ekranizacji. Moi drodzy widzowie, Nic nie jest w stanie przygotować was na to, co zaraz zobaczycie. Nie wiem, jakie chmary dżękiem musieli wciągać ci, którzy to napisali, ale ja wam radzę, żebyście również się czymś udo- odurzyli przed przeczytaniem tego, co następuje. Co? <laughs> Co do... <laughs> Autentycznie wczoraj doczytałem i po prostu zatrzymałem się i po prostu miał k***a, pierwszą reakcję było co? Nie wiem, co brał ten, któren to wymyślił, ale ja też chcę trochę. Także tak, nie bierzcie dragów i nie czytajcie Reymonta, bo wyjdzie wam, że... że... <laughs> że, że Moryc się chciał z Borowieckim dolić. Także tego. Co jeszcze następnego wymyślał? Że, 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 że w Ogniem i Mieczem przed bitwą pod Machnówką pan Longinus wziął swojego półtora metrowego zerwi pludra i wsadził go Janu Onufremu z Zagłobie w d... Tutaj jakiś tam, coś tam, taki ludek. No i tu jest wielka piramida od siedmiu boleści, beacon z żółtym tym. No i tu takie jakieś wielkie przejścia, komnaty, tunele. O Boże, co tu, Jezusieńku, co tutaj się może znajdować? Matko Bosko, co ja tutaj robię? Znajduje się k***a design szczytniański. <laughs> Tak, no musi być tak trochę po szczytniańsku, no bo trzeba. Szczytna teraz Biedronki nie ma, no to trzeba pokazać swoją wyższość. <laughs> A w ogóle kot mi fajnie tam drapie w drzwi, także jak go słyszycie, to powiedzcie mu, żeby jeszcze sobie trochę podrapał, bo i tak go nie wpuszczę, jak nagrywam. No i tutaj mam taki wielki tron od siedmiu boleści i tutaj sobie siedzę i sobie tutaj siedzę. I co tak siedzę. A tutaj mam takie wielkie jakieś przestrzenie otwarte od siedmiu boleści znowu. A tutaj coś takiego. No niestety nie stać mnie na Optifine'a, także muszę to robić tak. A.
Ale tutaj jakieś żydło. No i przejdźmy teraz na górę. Tutaj jest Zbigniew. A tutaj jakieś tam badziewie. No i tutaj taki fajna fontanka. Tutaj jakiś design szczytniański. Tu się jakieś trawy pierdolnie. No bo wszyscy wiemy, że w Szczytnej to ludziom trawy w domu mieszkają. No niestety kur nie mam, nie przyniosłem sobie, no ale no, tak to bywa. W ogóle patrzcie, jak to jest kurwa oświetlone, jaka fuszerka w ogóle. <laughs> To ma być na byle co w ogóle. Wygląda jak jakaś kurwa choinka i tak nie jest cały oświetlony, bo są płaty ciemniejsze. No. Tylko ja mógłbym coś takiego zrobić. No ale dobra, tutaj sobie wchodzimy po tych schodkach. No i tutaj jest normalnie se śpię. No akurat zaraz widzę, że będzie ciemno. No i tak se tutaj se siedzę i śpię. No i na najwyższej kondygnacji tegoż budynku jest zajebisty stół do enchantowania, z którego jak do tej pory skorzystałem chyba z raz, a może i nawet zero razy, już nie pamiętam. A taki fajny, tutaj mam lapis dla żuli, tutaj nic, tutaj... No i tutaj siedzę, wsadzam tam lapis dla ludzi bezdomnych i wiadomo, rym cym cym pararara, bum cyk cyk. A i jeszcze jedna rzecz, która zasługuje na uwagę, jak to budowałem. <laughs> jak, jak ja to budował jeszcze jakiś czas temu, to tą najwyższą kondygnację, to piętro, to ja pamiętam, że ja tu k***a z linijkę se przykładałem k***a do monitora, żeby patrzeć, czy równo jest. <laughs> To jest dopiero dokładność jeden milimetr. <laughs> Tu nic nie ma, no bo mówiłem, że to taka wydmuszka będzie, że tu nic nie jest. No i tutaj jest takie dzikie rozwidlenie, prawda, takie ukryte z jakimiś lianami, jakieś przejście. Uff. Można sobie myśleć, że to jakieś super ukryte, tajne rzeczy, no, to jest mój magazyn. Potrzebowałem jakiś taki kurewsko wielki, no to wybudowałem sobie kurewsko wielki. Do tego stopnia, że w sumie do tej skrzyni mam tylko wypełnione i mam całe trzy rzędy niewypełnionych, ale to dobrze, przydadzą się na zaś. No i tutaj mam całe swoje badziewie. A teraz taka przypowieść, śmiechostka, ciekawostka. To jest całe moje żelazo, jakie mam na tym świecie, bo reszta poszła mi na budowanie tych beaconów, piramid pod beacony na wieżę. No, także no, tak, super. No ale tak poza tym to no takie puste i beznadziejne. Kto by się spodziewał.
Tam pójdziemy na samym końcu. Na razie przejdźmy się do sekcji parkowej. Tutaj taka sekcja jaką żyw. Tutaj można sobie tak przejść. To jest taki zajebisty jakiś parczek czy inny kij. Tutaj można sobie siąść, no wiadomo. A tutaj jakieś zajebiste fontanny. No. Mówię, że obcy byłby zadowolony. No, będzie pan zadowolony, jak to mawiają. No, no i tak z drugiej strony jest praktycznie to samo, no bo no, próbowałem to tak w miarę, żeby symetrycznie było. Czy wyszło, to nie wiem. Wszyscy wiemy, że wychodzi to mi język z buzi, także zapraszam na pierożka. Faraońska dziesięć przez pięć. No ale tak. No i tutaj taki pikuś, no i to od tej strony i to jest u góry i na dole to jest to samo. No i przejdźmy już do ostatniej części tego potężnego kompleksum świątyń. Tak właściwie to potężnego pałacu od siedmiu boleści. No i tutaj są takie rozmaite, widzicie, rozumicie, kąciki zainteresowań. Tutaj jest mój kącik alchemiczny, tutaj po nocach siedzę i alchemuję. Tutaj jest mój kącik kowalski, tutaj po nocach siedzę i kuję. Tutaj jest mój kącik żydowski. Tutaj jakieś zróżnicowane barachło. Tutaj jakieś jeszcze bardziej zróżnicowane barachło. Nawet nie wiem, czy mam jakiekolwiek płyty. E, tutaj moje szalkery, całe te ugułem. E, tutaj cały piasek, który mi się nazbierał przy, w trakcie budowania tego. E, I piaskowiec, no trochę, no trochę to zabrało, no nie powiem, że nie. Biorąc pod uwagę, że ja to robiłem gdzieś od marca, zacząłem to budować w marcu, a skończyłem dopiero w czerwcu. Także tak to bywa. Można tak powiedzieć, że projekt ten pochłonął sporo czasu jako Lucyper. No i tutaj jest już dolne takie przejście i to jest y, praktycznie ostatnia lokacja. Y, I teraz zgadnijcie, co tu się może znajdować. Otóż kurwa nic. Normalnie po prostu nic tutaj nie ma. No i tutaj zwracam się do was, moi drodzy widzowie, cała jedna osoba. Orat! Oświeć mnie, ty stary rowerze. Co by tu można było wybudować? Ja bym tu planowałem, żeby wybudować jakieś zajebiste skarby labiryntu, arcykapłan samentu, tego typu rzeczy, no ale no. Po co mi chowanie moich skarbów w labiryncie? Przed kim mam je kurwa chować? Przed samym sobą? Tutaj jest takie, taki tunelik od siedmiu boleści i tutaj jest moja przystań portowa, taki ludek. Tutaj są takie zajebiste piry, żeby sobie łowić ryby. Tutaj jest kącik łowiecki, tutaj sobie po nocach siedzę i łowię.
No tutaj przystań dla łodzi, wiadomo o co chodzi. Nie czuję jak rymuję. Tutaj myślałem, czy by nie przekopać jeszcze takiego kanału, żeby tam połączyć z tą jedną rzeką, co tam przepływa, ale na co to komu. I tak ostatni raz w Minecrafcie łodzią to płynąłem tak dawno, że to wciąż bardziej, wciąż łodzie są bardziej przydatne od jazdy konno, to dopiero jest bezużyteczne. Hącz dalej został w mojej starej bazie, już tam na zawsze zostanie, tam w ziemię wrośnie. Jak nie przymierzając szaran na parkingu pod tym. No i to już jest y, praktycznie ostatnie dwie rzeczy. To jest moja kopalnia. Szczęśliwa kopalnia, jak do tej pory to absolutnie nic tam nie wykopałem. No i to jest taki skok prawdy, wiadomo, asasyny to syny i tutaj można sobie umrzeć, także jak sobie umrę, to powiem nic to, bo i tak mam keep inventory włączone. sto dwa metry. sto dwa metry. No i tutaj nic nie kopałem, ale no, na pewno będę kopał całe te ogółem. No i fajnie się leciało, to teraz trzeba sobie wejść z powrotem. Tralalala bam bam. Nawet nie wiem, na jaką odległość to idzie, jaką głębokość, jakieś tam miliardy, setki miliardy kilometrów w dół. To jest jak odwiart Kolski z trzynaście kilometrów w dół idzie. No i tutaj ostatnia rzecz. Każdy, kto pamięta moje pierwsze specjały, a tak dokładniej specjał numer sześć, czyli jak niczym Juran ze Spychowa, pamięta, że na poprzedniej bazie miałem sobie Spychów, w którym trzymałem i torturowałem więźniów. No to tutaj zrobiłem sobie taką namiastkę tego też. To jest mój taki nowy Spychów, tak jak w autentycznych egipskich budowlach też było, że sobie pali, że sobie lali w smołę do jakichś dziur i tam ludzie byli. I ci ludzie to tam trochę sobie się palili. Znaczy to tak naprawdę to była tylko ustawka kapłaństwa, żeby ło, jacy jesteśmy wielcy i potężni i straszni i tak ludzi mordujemy, to z tego, że to wszystko była ustawka. No i tutaj sobie siedzą moi więźniowie, no i no taki, można tak powiedzieć, ludek. Tak się, moi drodzy widzowie, torturuje więźniów. Sposoby bardziej straszne i drastyczne niż w Guantanamo. To już jest wszystko, co wybudowałem. Może się zdawać, że to niewiele. I w zasadzie możecie zastanawiać, jak ty to k***a przez trzy miesiące budowałeś do k***a, ja bym to w trzy minuty zrobił. No, trochę trzeba było kopać, równać. Zważcie wasz, waszmościowie na to, że tu była taka całkiem sporawa góra, którą musiałem całkiem wyrównać w piździec. Zacznijmy od tego, że musiałem też trochę równać, żeby było w dół. W sensie, no, żeby tu była taka, tu była góra, to, a tu I to też musiałem wyrównać. A że to piaskiem równałem, no to musiałem pod to jeszcze warstwę kobla dać, żeby ten piasek mi nie spadał w otchłań. E, także tak to poszło. Tutaj mam jakieś importowane z dalekich krajów dobra, jakimi są sadzonki, kurde, niesłychane. I tutaj jest taka góra, która jest tak sztucznie kleśnięta, no ale to dlatego, że ona była większa. Tylko po prostu musiałem ją trochę, no... Ponieważ ja stosuję budownictwo bezkompromisowe, no to wcześniej tu była, teraz już jej nie ma. Coś jak chłop. No i tutaj jakaś farma bambusa, wiadomo, kościół, tego typu rzeczy. Tam cała ściana z bambusa i w ogóle bambusowe wszystko. No i de facto chuj wielkiego zrobiłem i jeszcze się chwalę, no. Stieńka Razin byłby dumny, no ale no nie może, bo nie żyje jak chłop. Także co, moi drodzy widzowie, no. Siema nara, zostawcie papkę w pupkę i ten no. Na razie.